Cześć, witam na kanale Okazje i Gadżety. Dzisiaj przyjrzymy się najnowszej gazetce Biedronki z części gazetki poświęconej warsztatowi. Inaczej mówiąc, przyjrzymy się narzędziom marki Niteo, czyli tym narzędziom, które oferowane są głównie w Biedronce. Gazetka ciekawa, gazetka długo oczekiwana, jednocześnie bardzo Biedronka kamuflowała się z, z tą ofertą. Naprawdę trudno było tą ofertę znaleźć. Gazetka datowana jest, tak jak mówię, od dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli od czwartku. W gazetce będą i klucze, i śrubokręty, poziomica, prowadnica, będą młotki, tarcze, jakieś będą zestawy narzędzi, będą bardzo ciekawe tutaj zestawy skrzyn-, skrzynek narzędziowych, będą lampki wszelkiej maści, latarki i tak dalej, i tak dalej. Taka gazetka nastawiona na takie sprzęty, narzędzia manualne, niezwykle potrzebne i oferowane w znacznej mierze w bardzo dobrych cenach. Zanim zaczniemy, zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, czyli kliknięcia przycisku subskrybuj pod tym filmem. Pozwala mi to rozwijać kanał tak jak do tej pory. Nie przedłużając, gazetka obszerna, zaczniemy. Szanowni Państwo, już w pierwszej kolejności mamy klucze płaskooczkowe lub oczkowe. Ceny zaczynają się tych zestawów od trzydziestu czterech dziewięćdziesiąt dziewięć. No ci, co oglądają mój kanał, wiedzą, że ja bardzo nie lubię tych cen od, lub jak jest jasno określone, i dlatego postaram się Państwu tak właśnie określić konkretne zestawy. Mianowicie zestaw kluczy oczkowych osiem sztuk jest właśnie za wspomnianą cenę trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Zestaw kluczy płaskooczkowych dwanaście sztuk również za tą samą cenę. Zestaw kluczy płaskooczkowych z grzechotką dziesięć sztuk, natomiast jest wyceniony na sto dwadzieścia dziewięć złotych i tu uczulam, żebyście Państwo nie myśleli, że tutaj widoczny na obrazku zestaw kluczy z tu płaskooczkowych z grzechotką jest za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. On jest dużo droższy, kosztuje sto dwadzieścia dziewięć złotych. Idziemy na drugą stronę gazetki. Mamy klucze, no to wypadałoby, żeby były też śrubokręty i tak jest. Tutaj już jest cena jasno określona, mianowicie wszystkie zestawy śrubokrętów są wycenione na trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Właściwie każdy z tych zestawów tyle kosztuje. Jest to rzecz oczywiście oczywista. Wykonane są ze stali chromowo-wanadowej, czyli jak zawsze to mówię, to tak jak to powinno być. I za tą cenę mamy albo wkrętak grzechotkowy z zestawem bitów i nasadek składający się z sześćdziesięciu dziewięciu elementów, albo zestaw śrubokrętów z magnetycznymi końcówkami trzydzieści siedem elementów, albo zestaw bitów z wkrętakiem grzechotkowym, tu już mamy sto pięć elementów. Zestaw izolowanych wkrętaków do prac elektrycznych, tak jak zresztą tu widzimy na zdjęciu, osiem elementów, również za tą samą cenę, oraz zestaw wkrętaków z antypoślizgową rękojeścią i magnetycznym grotem składający się z ośmiu elementów. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, oczywiście osoby, które poszukują w tym momencie śrubokrętów. Na dole zaś mamy akcesoria remontowe za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, albo mamy linę uniwersalną, opaskę zaciskową, albo zestaw dziesięciu pędzli. Mamy również w tej samej cenie wycenioną szlifierkę ręczną z zestawem papierów i gąbek ściernych. Niespełna dwadzieścia pięć złotych daję pod rozwagę. Idziemy dalej, robi się ciekawiej i powiem Państwu, że jest taniej, taniej w porównaniu do Parkside'a, jeżeli chodzi o prowadnicę stolarską czy poziomicę. Oczywiście nie zawsze, bo czasami tam były takie promocje, że cena się zrównywała oczywiście, ale tak z tego co pamiętam jej ceny regularnej, o tak bym to powiedział, porównując, jest to super hit tutaj. Za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć mamy do wyboru prowadnicę lub poziomicę. Jeżeli chodzi o tą prowadnicę, troszkę się tutaj e, zatrzymam. Prowadnica stolarska ma długość sto szesnaście, sto szesnaście metrów, a zakres zacisku od zera do siedemdziesięciu sześciu. Dla tych, którzy może nie wiedzą, służy ona w dużej mierze na przykład do prowadzenia piły. Czyli inaczej mówiąc, prowadnicę montujemy na danym elemencie i wzdłuż tej prowadnicy przykładowo czy wyrzynarkę prowadzimy, czy piłę. Dzięki temu mamy równe, równiuteńkie cięcie danego elementu. Jest niezwykle potrzebny, niezwykle taki potrzebny sprzęt, to nie jest gadżet, absolutnie. Ja zakupiłem marki Parkside taką prowadnicę i pamiętam, że właśnie dałem niespełna czterdzieści złotych. Później gdzieś w promocjach była również za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale z tego co pamiętam, to regularna cena właśnie około czterdziestu złotych oscylowała. Tutaj marka Niteo za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeszcze taka króciutka dygresja. Marka Niteo jest to marka narzędzi sprzedawana właśnie głównie w Biedronce. Tak, tak się utożsamia generalnie w naszym kraju Niteo z Biedronką, tak samo jak Parkside z Lidlem i Kauflandem na przykład. Dalej za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć mamy różne poziomice. Poziomice dla elektryków o długości czterdzieści centymetrów bądź poziomice do armatury ze zdejmowanymi sprawdzianami do gwintów. Tu mam poniżej, to widzimy. Także naprawdę uważam, że te sprzęty bardzo dobrze są tutaj w Biedronce wycenione. Poniżej ta, mamy tak ładnie wyklejony domek z taśmy. No i mamy tutaj oczywiście, Biedronka oferuje zestaw taśm bądź taśm, taśmę jedną sztukę za cenę siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Do wyboru mamy taśmy naprawcze, izolacyjne, pakowe, ozdobne z nadrukiem, taśmę dwustronną, taśmę pakową lub zestaw taśm pakowych. siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę bądź za zestaw. W zależności od wielkości, no to w sklepie jak najbardziej Państwo sami wybierzecie. Idźmy na drugą stronę. Mamy za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć zestaw lub sztukę, no podobnie jak w poprzednim omawianych sprzętach. Mamy szpachlę fasadową, szczotkę drucianą, skrobak do tapet, szpachelkę płaską i ząbkowaną, zestaw dwóch szczotek z drutu stalowego i mosiężnego, zestaw szpachelek różne rodzaje, bądź zestaw sześciu szczotek z drutu stalowego, mosiężnego i nylonowego. Odpowiednio każdy zestaw czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć bądź jedna sztuka, w zależności co będziemy akuratnie wybierać. Na dole zaś mamy coś innego niż dotychczasowych narzędzi, mianowicie tu mamy pierwsze narzędzie zasilane z baterii. Co prawda niewielkie, mamy, mianowicie jest to, jest to albo do wyboru mini szlifierka, albo akcesorium do naprawy podłóg, płytek i mebli. Widzimy na dołączonym obrazku w górnym rogu taka końcówka, taki sprzęt troszkę przypominający mi to w pierwszej kolejności spieniacz nawet do mleka. W każdym razie prawdopodobnie ta końcówka się nagrzewa i z tych, nazwijmy, ciastolin, tak pół żartem, pół serio oczywiście, kolorów nabieramy i uzupełniamy ubytki, czy to w powierzchniach drewnianych, czy tworzywach sztucznych. Może zestaw się nadawać również odpowiednio inny zestaw do płytek, wyrobów ceramicznych i kamienia.
Jeden z tych zestawów kosztuje czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy również za tą cenę do wyboru mini szlifierkę do drewna, metalu i tworzyw sztucznych, zresztą widoczną na dolnej części ekranu. Nie zwalniamy tempa. Na kolejnej stronie mamy za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć również super hit gazetki. Mamy zestaw, mianowicie takie zestawy do wyboru. Mamy tak, albo trzy taśmy pakowe z dyspenserem, albo wyciskacz do kartuszy z nasadką. Mamy również napinacz ramowy z czterema szczękami i pasem napinającym, albo mamy zszywacz z zestawem tysiąca zszywek. Także do wyboru, do koloru, co akurat nie Państwu będzie w danym momencie potrzebne. Można śmiało udać się od czwartku do Biedronki po wspomniane sprzęty. Poniżej mamy za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć sztukę bądź zestaw akcesoriów do szlifowania. Mamy tarczę dwurzędową uniwersalną, mamy zestaw dwóch tarcz polerskich do metalu, talerz szlifierski z zestawem papierów ściernych, zestaw jedenastu tarcz do cięcia metalu, zestaw również jedenastu tarcz do cięcia szlifowania metalu, betonu, kamienia, bądź zestaw czterech tarcz listkowych do metalu i drewna czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli nieco drożej, mamy do wyboru zestaw dwóch szczotek drucianych, zestaw trzech tarcz diamentowych do cięcia betonu i kamienia, oczywiście marka Niteo dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Na dole zaś takie konkretne sprzęty, konkretnie mocne i niebezpieczne w cudzysłowie. Za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć mamy łom, młotek, siekierę lub przecinak. Precyzyjnie rzecz ujmując, mamy młotek, siekierę, przecinak, łom płaski, młot, młotek ciesielski, młotek gumowy bądź łom z przecinakiem. Każdy z tych sprzętów dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Może akurat się komuś coś przyda. I w tym oto sposób dotarliśmy do już bardziej znowu technicznych sprzętów, już tym razem zasilających czy to z gniazdka elektrycznego, czy znowu na baterię, tak mi się wydaje przynajmniej. Mamy zestaw lutowniczy bądź zestaw narzędzi sieciowych. Każdy z tych zestawów wyceniono na pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
I tak precyzyjniej rzecz ujmując, jeżeli chodzi o zestaw lutowniczy, zakres temperatury pracy tego zestawu trzysta osiemdziesiąt do czterystu dwudziestu stopni Celsjusza. W zestawie mamy pięć wymiennych grotów. Natomiast zestaw narzędzi sieciowych składa się z aż stu czterdziestu pięciu elementów, widocznych zresztą w dużej mierze na dołączonych zdjęciach. Dochodzimy do skrzyń narzędziowych, organizerów firmy Kistenberg. Myślę, że dobrze wymawiam. Kistenberg, może Kistenberg. Kolorystyka czarno-czerwona, przypominająca nieco mi Kubricksa. Jeżeli mówiąc o same zdjęcia, jeżeli mógłbym oceniać te sprzęty, te skrzynie narzędziowe, organizery na podstawie samych zdjęć, to wydaje mi się, że to nie, nie, te, ta jakość jednak do Kubricksa nie odpowiada. To znaczy, że jakość tych skrzyń jest nieco gorsza od Kubricksa, polskiej zresztą firmy, uważam bardzo dobrej. I tu za dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć mamy różne organizery i skrzynki do wyboru. Mamy na dołączonym obrazku na przykład mamy bardzo ciekawą taką walizkę narzędziową składającą się właśnie po rozłożeniu mamy różne szuflady, mamy różne przegródki, a składając się ma formę walizki. Bardzo mi się to spodobało. Mamy jakiś organizer niewielki, ścienny z kuwetami, ale mamy również taką, taką skrzynię narzędziową z szufladkami. Też ciekawe rozwiązanie, czy po prostu taką tradycyjną skrzynię narzędziową, wycenione dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, więc cena wręcz ekstremalnie niska, tak bym to powiedział. Na samym końcu mamy wspomniane latarki, wszelkiej maści latarki, lampki i tak dalej, i tak dalej. I za szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć mamy do wyboru albo latarkę warsztatową. W zestawie jest przewód U S B typu C, czyli wiemy, że tutaj zasilacza brak, a akumulator jest wbudowany, tak się możemy domyśleć. Cena to szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ona jest na haku, możemy gdzieś zawiesić, bardzo wygodna przez to. Jeżeli chodzi o strumień świetlny, no to mamy siedemdziesiąt dziewięć lumenów, no raczej nie jest to wielka wartość, bo przedział cenowy też jest bardzo niski. Ale mamy ciekawszą lampkę, latarkę czołową mianowicie. Tu lumenów jest siedemdziesiąt pięć, czyli praktycznie to samo, tam było siedemdziesiąt dziewięć.
Ale co ciekawe, kosztuje szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ma pięć trybów świecenia i uwaga, możliwość sterowania gestami. No niezwykle mnie to zaciekawiło, no jak to funkcjonuje, jak to działa. Jeżeli korzystaliście już z tej lampki czołowej albo innej lampki sterowanej gestami, śmiało piszcie w komentarzach. Jestem niezwykle ciekawy. Myślę, że inni obserwatorzy mojego kanału również. Tym razem nie Niteo, tylko to jest firma Letre. Tak się chyba to czyta. Myślę, że dobrze to powiedziałem. Jesteśmy w temacie lampek. Lampki warsztatowe, lampki i mamy za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć do wyboru lampkę warsztatową z hakiem lub uchwytem do zawieszenia, zasilana akumulatorowo. Mamy taką lampkę rozsuwaną, osiemdziesiąt lumenów, dwieście pięćdziesiąt plus osiemdziesiąt lumenów, tak dokładnie napisano. Trzy tryby świecenia, dwa źródła światła. Mamy lampkę składaną, tu już jest sto siedemdziesiąt lumenów, bądź lampkę z obrotową głowicą sto siedemdziesiąt plus czterdzieści lumenów, a cena, przypomnę, niespełna dwadzieścia pięć złotych. I ostatnim sprzętem, ostatnią latarką w tym zestawieniu i ogólnie w tej gazetce w dziale warsztat jest latarka warsztatowa. Latarka warsztatowa za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, gdzie uwaga, strumień świetlny to maksymalnie pięćset lumenów. Tam wcześniej były wartości rzędu kilkudziesięciu, a tu mamy pięćset lumenów. Słuchajcie, kolor czarny bądź granatowy. W zestawie mamy baterię do wyboru pojedyncza lub podwójna. trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Powiem Państwu, że gazetka niezwykle ciekawa, długo wyczekiwana przeze mnie, ponieważ nie pojawiały się filmy o Niteo, L E D, generalnie narzędziach, sprzętach oferowanych w Biedronce. Długo się nic nie pojawiało, też myślałem, że może nie, tutaj Biedronka nie of-, nie będzie miała w ofercie żadnego nowego sprzętu. I ukryli, dobrze ukryli w gazetce, w ogóle w gazetce tak naprawdę przeznaczonej na jakieś akcesoria do szkoły, dzieci i tak dalej, ale jakoś mi się udało odnaleźć. Troszkę późno umieszczam ten film, no zdajecie sobie Państwo z tego, że po prostu późno odnalazłem te okazje cenowe. Natomiast tak jak mówię, niezwykle ciekawe i dobrze wycenione, część z naprawdę bardzo dobrze wycenionych z nich. To nic, to tyle na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zachęcam do subskrypcji jeszcze raz. Cześć!